Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj, kochani, na czytanie dla osób bez kontaktu. Jeżeli jesteście w takich relacjach romantycznych, przyjacielskich, koleżeńskich, w rodzinie być może też, to czytanie jest właśnie dla Was. Trzy grupy. Pierwsza, druga, trzecia. Pierwsza grupa, kamyczek, karty. Druga grupa i trzecia. Czytanie dla osób bez kontaktu. Sprawdzimy, dlaczego tego kontaktu nie ma, czy będzie i co to oznacza dla Was i o radę. Trzecia grupa, druga i pierwsza. I zaczynamy od grupy pierwszej. Grupa pierwsza, czytanie to jest dla Was. Położymy przy świecy. Pięknie płonie. Płoną, bo to świeca. Główna energia. Dlaczego nie macie kontaktu? Dlaczego to się tknęło, zawiesiło albo skończyło? Sprawdzimy. Czy ten kontakt będzie? A jeśli będzie, co to będzie oznaczało dla Was? Czy będzie odnowienie kontaktu? I rada. No będzie. Wsparcie, związek, kolaboracja, yy, relacja, partnerstwo. Pomiędzy Wami yy, już, już coś jest. To jest, yy, to jest zbyt silne, żeby, żeby jeżeli teraz nie ma tego kontaktu, jest zawieszone, żeby to się skończyło. Ten most pomiędzy Wami jest. I teraz już będzie tylko lepiej. Jeżeli do tego kontaktu dojdzie w najbliższym czasie, to, to będzie tak, jakbyście po prostu... Jakby nie było tej sytuacji, że tego kontaktu nie było. O, tak jakbyście rozstali się wczoraj, dosłownie. Taka piękna energia. Ale sprawdzimy, co się wydarzyło, dlaczego tego kontaktu nie ma. Bo on lub ona, osoba, którą pytacie, się z czymś mierzy teraz. I pokazane jest fak- faktycznie, że, yy, że on w waszą stronę zmierza, czyli już jest z wami na tej drodze, ale czy z czymś się teraz mierzy? Jest mu, jemu lub jej ciężko. Próbuje się ym, odciąć od czegoś, jest na tym skupiony mocno.
Jesteście cały czas w pamięci tej osoby, w głowie jest ta pasja, jest król kielichów, w waszą stronę tak jakby on cały czas zmierza, ale tego kontaktu dlatego nie ma, że to nawet karty, jak zapytałam, dlaczego, z czym, z czym on się mierzy, to odsuwają mnie od tego jest i naprowadzają na was, czyli mierzy się, jest ósemka mieczy, z czymś, z czym on nie może sobie na tą chwilę poradzić. Król mieczy chce się od tego odciąć. To pytamy, może karty pokażą. Moc. Pokazuje tylko, pokazuje tylko, że y, tarot, że da sobie z tym radę. Czyli to może być tak, że dla każdego z was to jest inna historia, dlatego nie pokazuję jedną, jednej, ale da sobie ten człowiek z tym radę, ale tego kontaktu nie ma, bo się z czymś bardzo boryka. Mierzy się z czymś, od czego chce się odciąć i jest w takiej patowej sytuacji, czyli na chwilę obecną jest mu po prostu ciężko, bo nie może wykonać żadnego ruchu, ale jak najbardziej zmierza w waszą stronę, w stronę partnerstwa z wami. Czy dojdzie do tego kontaktu w najbliższym czasie? Królowa mieczy, szóstka monet, siódemka kielichów. Będziecie miały ochotę, mieli ochotę odciąć się od tej osoby. Przyjdzie wam y, taka myśl do głowy. Ale to jest, wygląda na to, że to będzie tylko myśl. Będziecie tak y, potocznie mówiąc, po prostu obrażone lekko. O. I jest ta siódemka buław, czyli postawicie tą granicę, y, żeby ten człowiek zobaczył, że, że w jakiś sposób was to zabolało, bo być może jest tak, że nie mówi, że się teraz z czymś boryka i to jakiś czas trwa, więc wy będziecie, jest ta czwórka monet przy królowej mieczy, która mówi o tym, że macie ochotę zatrzymać siebie dla siebie, czyli na pytanie, co u ciebie słychać, okej, wszystko dobrze, nic więcej, czyli będziecie, nie będziecie chciały być, chcieli być otwarci dla tego człowieka, tylko ta granica, właśnie te granice będą po, pokazane dosyć mocno. Ale jest dziesiątka monet, czyli ten dobrobyt jest wam pisany, to partnerstwo jest wam pisane. Tutaj prawdopodobnie pokazuje taką sytuację, która się tak zadzieje być może za tydzień, dwa. To się wszystko rozwiąże. To jest tak na teraz, ja tak czuję. Mag przy dziesiątce monet. To się wszystko poukłada, ale póki co to będzie tak, taka potrzeba, że mm, nie odsuwaj się na, ode mnie na następny raz, jeżeli będziesz miał taką sytuację, porozmawiajmy, bądź ze mną szczery, bo tu, czy szczera, bo tutaj jest właśnie pokazane tak, że ten człowiek się z czymś boryka i sam się z tym boryka. Dlatego tego kontaktu nie ma. A jaka rada?
Śmierć, czyli transformacja. I dziewiątka kielichów. Tam coś musi dosłownie umrzeć. Nie ktoś, coś. To musi po prostu coś starego umrzeć, coś, od czego on się od, odcina, żebyście wy mogli spełniać swoje marzenia. Tak tarot mówi. Że to stare musi odejść całkowicie, żeby to nowe mogło się narodzić. I z tym ten człowiek się boryka właśnie teraz. Hmm. Takie czytanie dla grupy pierwszej. Dziękuję i zapraszam grupę drugą. Grupa druga, witam serdecznie. Kamyczek przy świecy. Sprawdzimy główną energię dla Was. Dlaczego tego kontaktu nie ma? Co się wydarzyło? Czy będzie odnowienie i co to dla Was oznacza? I rada. Podróż jest pokazana. Być może tego kontaktu nie ma, bo ktoś wyjechał lub jest tak, że odległość Was dzieli. Jest pokazane, słuchajcie, tak, że no jest jakaś podróż, więc albo Wy wyjechaliście, wyjechałyście, albo ta osoba, albo zamierzacie, albo jest jakaś odległość. Jest to, to jest ważne. Całkiem możliwe, że ta osoba, jeżeli macie, nie macie kontaktu, to po prostu pojechała zwiedzać inne kraje lub po, po nową podróż, lub Wy się zdecydowaliście na coś takiego, dlatego ten kontakt został urwany. Hu, dziesiątka mieczy, cesarz i dziesiątka buław. Od cesarza się nie odchodzi. O, tak mi przyszło do głowy. Słuchajcie. Hmm. Więc jeżeli to jest tak, że to rezonuje z Wami i to Wy zdecydowałyście się na taki ruch, zdecydowaliście się, żeby odejść, bo, bo, bo wyjechaliście, wyjechaliście gdzieś w podróż, bo się przeprowadziliście, bo zrobiliście jakiś ruch tylko dla siebie, no to cesarz jest, tu jest nawet na tej karcie pokazane, że ode mnie się nie odchodzi. Dziesiątka mieczy, dziesiątka buław mówi o tym, że to się, ten proces ma się ku końcowi, ale szaleją w nim te demony jego teraz. Może nawet lepiej, że się nie kontaktuje z wami. Jest sąd i ym, dziesiątka przy dziesiątce mieczy, czyli on sobie z tym poradzi, ale Niech będzie tak, żeby on sobie z tym radził sam. Niech to wszystko się po prostu zadzieje, niech to się przeleje w nim. Królowa kielichów, która mówi o tym, że on wyjdzie w waszą stronę. On tak naprawdę odsunął się od was, żeby was uchronić przed tą swoim gniewem, przed tymi demonami, przed tą złością, przed tym bólem, przed tym y, uczuciem, że od niego się nie odchodzi. Taka silna energia, naprawdę bardzo mocna. Więc pozwólcie temu człowiekowi na to. Niech to wszystko się w nim y, po prostu przemieli. Czy do tego kontaktu dojdzie, czy będzie odnowienie? Myślę, że tak, bo, bo wasza historia jest jeszcze niezakończona. To jest jeden etap, czyli w momencie, jak ten cesarz dojdzie do ładu ze sobą, ze swoimi uczuciami, ze swoimi emocjami, to wyjdzie wam naprzeciw i będzie chciał wysłuchać na przykład waszej wersji. Dlaczego zdecydowałyście się na, te, na taki ruch, dlaczego to zrobiliście i będzie chciał się z tym pogodzić, czyli to jest, będzie dla niego nowa rzeczywistość, ale będzie chciał się do niej dostosować, bo historia jest jeszcze niezakończona. I jak to cesarz będzie y, po prostu chciał się w tej nowej rzeczywistości odnaleźć znowu jako cesarz. Czyli wy się przenieśli, przeniosłyście, przenieśliście w inne miejsce, cesarz został sam, dochodzi ze sobą do ładu, a łatwo mu nie jest, odnajduje się w nowej rzeczywistości i w tej nowej rzeczywistości chce być dla was tym, kim był w tej starej. Czyli będzie was gonił i będzie chciał się, jest sprawiedliwość, słuchajcie, tu jest trójka pentakli, odnaleźć i tak jakby mm, zrobić tą waszą strefę, swój ten mały światek, tą strefę komfortu w nowym miejscu dla was. Jest pokazane, jest ósemka kapsów i siódemka kapsów, która może mówić o tym, że przeszło mu, jemu przez myśl lub nawet zrobił taki ruch, żeby poszukać tych uczuć, które miał z wami lub tych emocji gdzieś indziej. I jak szybko się to tam, ten, ten wykluł, tak szybko okazało się, że, że nie da rady. Bo jest, bo jest brak. No. Czwórka pentakli, no. Będzie chciał stworzyć, lub ona, nową rzeczywistość pomiędzy wami, nowy światek, ale już na mocniejszym fundamencie, tak żebyście, żeby wam nie, przy, nie przyszło do głowy, znaczy jak, jeżeli wam przyjdzie do głowy, żeby się przenieść z tego miejsca jeszcze gdzieś indziej, to żeby to było trudniej, że to jest, będzie bardziej stabilny fundament, bo prawdopodobnie jest tutaj był niestały i dlatego mu się wymknęłyście. Jaka rada?
Szóstka kielichów i, i wisielec mówi o tym, że no i to jest karta bratniej duszy dla mnie, i więc tarot mówi, że spójrz na to inaczej, na tą relację z bratnią duszą, pod innym kątem, z innej strony. Więc y, zróbcie tak i być może te spostrzeżenia Was mocno zaskoczą. Mhm. Że to jest człowiek, który nie jest tylko w duchowym świecie, ale też jak trzeba, to działa. Takie czytanie. Przepiękne karty, przepiękne czytanie. Dziękuję i zapraszam grupę trzecią. Grupa trzecia, witam serdecznie. Czytanie dla osób bez kontaktu. Kamyczek przy świecy. Sprawdzimy główną energię dla Was. Dlaczego tego kontaktu nie ma? Czy będzie? A jeśli będzie, co to będzie oznaczało? I rada. Tasowałam karty, znów wyszło partnerstwo. Czyli kontakt będzie, czyli po prostu ten związek, wsparcie pomiędzy Wami jest. Nowy start. No, pięknie. Nowy, świeży start będzie pomiędzy Wami. Wszystko jest możliwe. Nowy początek, nowe możliwości, nowy rozdział, nowy proces. No wszystko nowe. Partnerstwo jest jak najbardziej, czyli ten związek pomiędzy Wami jest, ale jest, słuchajcie, nowy, świeży start. Super, bardzo dobra energia. Dlaczego tego kontaktu nie ma? Bo się zastaliście tak jakby ym, ym, w jakiejś... Wasza, wasza relacja, wasz związek miał jakąś formułę i się zastaliście w tym. I ktoś y, oczekiwał tych zmian, jest świat koło fortuny. Niech się coś zadzieje i niech się coś zmieni. Być może wy i ta osoba y, nie prowokowaliście tych zmian, tylko czekaliście biernie, być może wspólnie albo ktoś z was, żeby wszechświat coś zrobił, żeby coś się zmieniło, żeby się samo to pozmieniało. Czwórka różdżek. Tutaj, że to było stałe, czyli dzień za dniem to samo i y, niech się coś zadzieje, żeby się coś zmieniło. Nic się nie zmieniało. Zrobiła się taka monotonia i to się być może tak po prostu zdechło, o tak nieładnie mówiąc, tak rozmyło się. To połączenie niby jest, ale czekamy, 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 nic się nie zmienia.
Ten świat z tymi zmianami nie przychodzi. Dwójka pentakli, no, dosłownie. Po prostu, że miało się zmienić, ale nic się nie zmieniało kompletnie, więc tak jak z wami rezonuje, albo wy na to czekałyście, czekaliście, żeby coś się zmieniło, albo ta osoba, może tak wzajemnie i nic się nie zmieniało, nic się nie działo i to się tak po prostu pff, rozmyło. A czy ten kontakt będzie? Będzie. Jest paź mieczy, ósemka różdżek i piątka kielichów i mówi o tym, że jak najbardziej jest nowy, świeży start, nowy początek, nowe możliwości, nowy rozdział i będziecie o tym rozmawiać, będzie się dużo działo, ale jest y, mm, takie, taka energia, tak jakby żal pozostał. No ten mm, świeży start jak najbardziej, ale taki żal w was lub w tej osobie zostanie, czyli już ta myśl, że tutaj właśnie ten czas oczekiwania, oczekiwania, gdzieś się nic nie wydarzało, po prostu był pomiędzy wami, że now, nowy, świeży początek, ale tego się tak nie da zamieść pod dywan. Że to jest silny jest ten żal i tak nie wiadomo będzie, co z nim zrobić, bo tutaj jest ta nowa energia i będzie się dużo działo, będziecie o tym rozmawiać i po prostu ten wszystko pięknie, ładnie jest i to pójdzie do przodu, ale to ale zostanie. Kapłanka. Hmm. Król kielichów, ale macie uczucia do tego człowieka, y, słabość, wiarę w to, że, że, to jest, y, że to jest ktoś dla was. Szóstka pentakli. Będzie dobrze, dojdzie do równowagi, czyli po, podczas tych rozmów, bo pokazuje się ta komunikacja, będzie z każdym dniem coraz lepiej. Z każdym dniem będzie coraz lepiej, ale tutaj to ale no jest i prawdopodobnie po prostu musi zostać przegadane albo potrzebujecie czasu, bo wy mocno wierzycie w tego człowieka, że tutaj się tak zadziało, że to się po prostu rozmyło, ale to jest wasz człowiek. Jaka rada? As mieczy, czwórka pentakli. Znajdziecie sposób, żeby być razem. O, tak tarot mówi. Znajdziecie, znajdziecie rozwiązanie tej sytuacji, więc jakiekolwiek tam były ograniczenia i być może to oczekiwanie, to po prostu wy wiecie najlepiej. Znajdziecie sposób na to, żeby być razem, żeby być wspólnie w jakimś miejscu. No. I wtedy, wtedy będzie spokój.
I głupiec, i nowa droga. Kolejna karta mówi o tym, że to jest nowa droga. Czyli rozmawiajcie, kochani, niech się to zadzieje i bo znajdziecie to rozwiązanie, ale niech to wszystko, niech, niech to wszystko się zadzieje. Niech ta nowa droga, ten nowy, świeży start będzie, ale o tym, ale też nie zapominajcie, czyli nie chowajcie nic pod dywan. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, piszcie, będziemy się umawiać, będziemy robić czytania. Dzisiaj takie szybkie. Tak mi przyszło do głowy, że może ktoś nie ma tego kontaktu i się zastanawia, co tam, co tam się dzieje takiego, co się wydarzyło, więc dlatego takie czytanie. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, czekam na, czekam na następne, ponieważ uwielbiam je czytać, uwielbiam to, że jesteście ze mną, bo ja jestem tutaj dla Was. Dziękuję uprzejmie, serdecznie Was pozdrawiam. Pa, pa.